Cześć, witam Was bardzo serdecznie w audiologu odnośnie Minecraft Extreme Adventures 6, czyli 6 sezonu e, Mea, że tak powiem. No dobrze, wielu z Was wyczekiwało na tego audiologa i co ja tutaj w nim zaprezentuję, że tak powiem, przedstawię. Otóż chciałbym Wam przybliżyć troszkę plany na Mea 6 i pokazać, albo raczej powiedzieć, jak to będzie między innymi się prezentować. No dobrze, no słuchajcie. Powiem Wam, że postanowiłem dać, albo raczej zrobić wielką zmianę odnośnie tej serii. Jest to moja główna seria na kanale, więc nie skończę jej, jednak chciałbym ją troszkę przerobić, aby była troszkę ciekawsza. Zawsze w naszej serii Mea, że tak powiem, brakowało tego adventure, czyli przygody, tytułowej przygody. No cóż, odcinki, gdzie była przygoda, to mogę przedstawić na. Em palcach jednej ręki, chociażby w sezonie piątym, więc to jest troszkę taki takie strzało w kolano. <laughs> strzało w kolano. Gdyż, no cóż, w końcu tam w tym tytule jest Adventure, przygoda i powinniśmy tą przygodę jednak przeżyć w me, a nie tylko budować, budować i budować. No dobrze, czytając wasze komentarze na temat kanału, widziałem, że wiele osób chce, aby ta seria była taka jak wcześniej, abym po prostu prezentował swoje projekty Budował jakieś nowe e, i po prostu kontynuował, że tak powiem, na tej starej mapie. Wszystko pięknie, mm, cały czas do przodu. E, niektórzy chcieli pewnej zmiany po obejrzeniu ostatniego odcinka, abym to kontynuował, żeby tą przygodę kontynuował, i rzeczywiście mam taki plan, żeby tą moją przygodę kontynuować e, troszkę w wątku fabularnym. E, jednak <laughs> e, powiem Wam, że planowałem sezon szósty już od sezonu drugiego, mea czyli praktycznie rok temu więc tutaj mam dość sporo planów odnośnie kolejnego sezonu no i przygotowuję go już bardzo długo więc teraz, że tak powiem się pojawi jednak, jednak niestety potrzebuję troszkę czasu czasu muszę troszkę mieć na zbudowanie mapki pokażę wam później co to będzie za mapka muszę troszkę przerobić mapkę starą, Mea, od 1 do 5 i muszę wymyśleć pewne misje. Tak, słuchajcie, już Wam przybliżę, o co mi tutaj chodzi. Otóż, mapka, która znajdowała się od Minecraft Extreme pierwszego odcinka do odcinka setnego, przestaje być mapą główną całej serii. Co mam na myśli? Oczywiście mapa ta będzie się pokazywać dość czynnie w Mea 6. Niestety nie będzie już główną mapą, która po prostu, na której będzie rozgrywać się cała. Zabawa. Będzie to mapka taka troszkę inna, na której będzie rozgrywała się akcja, tak, ale nie taka jaka była dotychczas. Więc możecie się domyśleć, że będzie tam coś związane z fabułą, z tą mapką. Już od dawna pokazywałem wam jakieś takie zakamarki tej mojej mapki, których nie chciałem wam pokazać. A teraz cały czas prosicie mi o save'a, aby wam dał tą mapkę, niestety nie mogę wam jej dać, gdyż tam coś będzie związanego z fabułą. Do MEA 6, a teraz, jakbym wam to dał, to wszystko by się wyjaśniło. E, więc wybaczcie, ale niestety wam jej nie dam. Kiedyś na pewno ją wam dam, jednak nie teraz. Dobra, lecimy dalej. E, więc co to będzie za nowa mapka? A nowa mapa będzie przygotowana przeze mnie w Voxel Sniperze, e, przeze mnie i przez jeszcze dwie osoby. Więc mapka będzie dość duża e, i będzie tam się toczyła normalna rozgrywka, taka jak była w MEA. Od 1 do 5 dokładnie. Troszkę będzie udogodnień, jednak powiem Wam, że ten styl, ten klimat zostanie. Czyli będą takie odcinki, że na przykład buduję projekt i go Wam prezentuję na koniec. Jednak wkradną się tam także odcinki fabularne. I teraz do Was pytanie: Możecie napisać w komentarzach, jakie odcinki bardziej chcecie? Czy bardziej chcecie odcinki fabularne, które będą wyjaśniały pewną główną, że tak powiem, wątek fabularny całego Mea? E, czy raczej będziecie więcej chcieli odcinków o budowaniu? No tak. Więc to jest wasze zadanie. E, I tak, co ja bym wam chciał tu jeszcze powiedzieć? Otóż właśnie, będą takie wątki. Tak, będą wątki. E, o co mi teraz z tymi wątkami chodzi? Będzie jeden wątek główny. Tak, będzie motek główny, czyli będzie wielka przygoda odnośnie całej serii Minecraft Extreme Adventures związanego z moimi budowlami i z pewnym incydentem, który pojawi się na moim starym świecie. Tak. E, z rozpoczęcie tego incydentu możecie zobaczyć już MEA 100. Mm, tak, czyli ktoś do mojego zamku przyszedł, nie wiadomo kto. Ktoś się tam zjawił, jednak czego chciał nie wiadomo. <laughs> no i wyjaśni się to praktycznie w MEA 101. E, MEA 101 jeszcze będzie się toczyć na mapce, że tak powiem, starej. A później już coś się wydarzy innego jeszcze. Więc no dobrze. Co by Wam tutaj jeszcze powiedzieć? O czym ja teraz y, mówiłem tak dokładnie. Aha, wątki, dokładnie. Wątek główny będzie się toczył praktycznie tak przez całe wszystkie odcinki MEA i będą także wątki poboczne. Pragnę zbudować, że tak powiem, miejsce, w kto, od którego mógłbym brać, że tak powiem, małe misje, które by na przykład e, troszkę tą moją serię urozmaiciły. Misja, typ misji, powiedzmy. E, wiecie co, nie chcę Wam zdradzać, więc wymyślam coś takiego zupełnie nowego. Powiedzmy, że jest książka. W książce jest zapisany tekst. Hej, gdzieś tam na tych, na tych koordynatach znajduje się wyspa. Odszukaj ją, tam są podziemia, w której jest ogromna świątynia, i musisz przełączyć coś, jakiś mechanizm, żeby coś zadziałało fajnego. To będą takie małe, krótkie misje, które będą na trzy odcinki i będą prowadziły do pewnego jednego wielkiego zakończenia, które będzie dość według mnie ciekawe i które już zaplanowałem. Cała seria będzie troszkę urozmaicona właśnie o te wątki fabularne, więc... Powiem Wam, że na przykład co trzy odcinki będzie wątek fabularny, albo na odwrót. Co trzy odcinki budowania będzie wątek fabularny, albo co trzy e, odcinki fabularne będzie budowanie. Więc to już na, zależy do Was, e, co wybierzecie, czy wolicie fabułę, czy budowanie. No dobrze, więc powiedzmy, że tutaj te dwie sprawy, które, że tak powiem, się u Was konkurowały: że ja wolę na przykład serię na starej zasadach budowanie e, i druga osoba, która woli wersję fabularną serię. Tutaj to wszystko włączy się w jedno. Więc to będzie naprawdę fajny pomysł i powiem Wam, że odcinki będą pojawiać się znacznie częściej niż to było dotychczas. Dlaczego? Otóż postanowiłem, że troszkę zmniejszę sobie tą skalę projektów i utworzę być może wkrótce nową serię, na której będę budował na creativie i pokazywał po prostu co, że tak powiem, umiem. Gdyż szczerze mówiąc, doszedłem do pewnego wniosku, że to wszystko budowanie na survivalu, chociażby ostatni projekt Smog, Jedna piąta tego całego budowania Gdzie, co ja mówię Cztery piąte tego całego budowania To było przebudowywanie tego smoka Z Creative świata Odcinek 99, jeżeli ktoś nie zna Wybudowałem olbrzymiego smoka, którego musiałem Wybudować na survivalu I zbieranie surowców Co jest troszkę, według mnie mm, Trudne, ciężkie Więc yy, tak, projekty będą troszkę mniejsze Jednak bardziej, że tak powiem Przemyślane Będą miały taki Lepszy sens, że tak powiem. Um, więc tutaj troszkę zmian będzie. No dobrze. Um, czy jeszcze coś bym chciał wam powiedzieć? Tak, mapkę, jak i misje. Właśnie, co z misjami? Powiedzmy, że to będzie troszkę dziwne. Na przykład, idę do jakiejś tam um, biblioteki, wybieram sobie książkę z misją i na przykład idź tam i zrób to i to. To będzie troszkę głupie, jakby wiedział, co by to było, tak? Co bym miał tam zrobić, gdyż zapewne sądzicie, że to ja będę wszystko budował, te misje, te na przykład te lokacje do. Danych questów, i tu jest właśnie haczyk. Mam dwie osoby, które pomagają mi praktycznie w tworzeniu Mea 6, całej mapki, i ja tylko im przekażę, co one między innymi mają zrobić. Tak, więc to są jakby tacy moi pomocnicy i oni wybudują dane lokacje do danych misji. Tak, ja praktycznie nie będę mógł ich widzieć. I będzie to dla mnie niespodzianką. Każda misja będzie dla mnie niespodzianką, więc to będzie troszkę takie, e, taką nowością dla mnie i dla Was. Więc e, wcześniej powiedziałem, że odcinki będą dość częściej. Tak, sądzę, że tak. Sądzę, że odcinki będą wydawane nawet trzy razy w tygodniu. To jest tylko takie założenie. Nie wiem jak to dokładnie będzie, więc e, później mnie po prostu nie obwiniajcie za jakieś tam złe, że tak powiem, informacje. E, dlaczego częściej? Otóż te misje wszystkie będą już przygotowane. Tak? Powiedzmy, że będę miał księgarnię, w której będzie 40 książek z misjami i będę miał te wszystkie questy przygotowane. Powiedzmy, że będzie oddzielna skrzynia, w której będzie wątek fabularny główny, tak? To, co ja teraz mówię, to będą misje na przykład poboczne, które mają urozmaicić rozgrywkę mea. Eee, wątek główny będzie się toczył praktycznie bez żadnych tam em, pod, podpowiedzi praktycznie ze strony Em, twórców mapy, czyli na przykład moich pomocników, gdyż to wszystko będzie tu otoczyło się tak... E, cały czas będzie się popychało coś do przodu, więc zobaczycie, o co będzie z tym chodzić. <laughs> Ym, dlaczego będą części odcinki? A już wam mówię, te wszystkie misje będą przygotowane I po prostu samemu mnie będzie ciekawiło co jest dalej Więc jeżeli na przykład nie będę miał czasu na zbudowanie czegoś To po prostu wezmę sobie książkę, otworzę ją Zobaczę jaka tam jest misja do zrobienia I po prostu ją wykonam Nie będą to misje typu Hej Rox, zbierz 10 sztuk drewna i daj to Wieśniakowi Nie, to będą dość rozbudowane misje I dość ciekawe, tajemnicze i naprawdę epickie więc ja tę misję wymyślam i przekazuję to komuś. Ktoś to już tworzy od ładnych kilku miesięcy, więc jestem w nim, z nim, ze stałym kontakcie. Tak, więc MEA-6 może wystartować jutro, albo za miesiąc. Sądzę, że, m, tak przynajmniej zakładam, że MEA-6 wystartuje dopiero za, za 4-5 tygodni, wiecie. Bo tu jeszcze pracy jest dużo. Ja tworzę teraz swoją mapkę w Voxel Sniperze, więc y, tak, no. Cała mapka w ogóle będzie toczyć na survivalu, więc będę zbierał dalej swoje surowce. Dalej będę, mm, że tak powiem, budował wszystko normalnie, tak samo jak to było w MEA od 1 do 5. Eee, wszystkie surowce, które mam teraz zebrane, przeniosę sobie na tamtą mapkę, więc nagram to i pokażę Wam, jakie surowce mam w skrzyniach, więc to może być ciekawe. No dobrze, powiem Wam, że to chyba byłoby na tyle, co jeszcze Wam tutaj zaprezentować. Myślę, że jeżeli będziecie mieli jeszcze więcej pytań w tym odcinku, w tym odcinku, w tym filmie to odpowiem na nie w przyszłym audiologu dotyczącego Mea 6 więc... tak, wcześniej powiedziałem, że Mea 6 będzie ostatnim sezonem i tutaj chyba się myliłem, gdyż nie sądzę, że jeszcze będę podzielił że jeszcze będę dzielił na kolejne sezony jeszcze Mea w przyszłości więc ta myśl jest odsunięta no dobrze, czyli podsumowanie Mea 6 będzie jednocześnie wersją fabularną i jednocześnie taką serią, jaka była dotychczas. Tak, nie będzie tą ze sobą konkurować. Kolejny krok. Będziemy mieli wątek fabularny główny i poboczny. Dokładnie. Później to wszystko zejdzie się w całość. No, odcinki będą wydawane dość częściej. Myślę, że nawet trzy razy tygodniowo, więc to będzie nieco przełom eee, i. Na dodatek y, będą według mnie one ciekawsze. Będzie tam ta przygoda tytułowa, której dotychczas nie było. A czasami widziałem od was komentarze, y, czy w końcu coś zrobisz, że coś z przygodą, coś w tym stylu. Mogę wam nawet tam pokazać na filmie. Y, co by wam tutaj jeszcze y, podsumować? To chyba byłoby na tyle, wiecie. Więc y, dziękuję wam bardzo serdecznie za wysłuchanie tego. No i domagaliście się więcej wiadomości na temat M6 i żebyście w tym tej niepewności tak że tak powiem nie siedzieli. To wam właśnie powiedziałem. No i cóż, jeżeli ktoś byłby oburzony, dlaczego te wszystkie zmiany, to powiem wam, że naprawdę te zmiany są potrzebne. E, ta seria powinna dostać ostrego kopniaka, żeby troszkę się ruszyła do przodu, a nie na miesiąc czekać na pewien projekt, e, który przedstawia smoka bądź jakąś cytadelę podziemną. E, no. Dobrze. Więc. Mean 6 zapewne pojawi się za 4 tygodnie, tak przynajmniej teraz sądzę a może nawet za tydzień, więc zobaczymy, jak to wszystkie sprawy się potoczą. Eee, będę opublikował... Będę publikował biuletyny na ten temat. No i będziemy, że tak powiem, w kontakcie. Proszę, nie przysyłajcie do mnie maili, e, kiedy kolejny odcinek mea lub kiedy mm, w komentarzach, kiedy kontynuacja. Wiem, że was to ciekawi, bardzo mnie to cieszy. Po ostatnim odcinku widzę, że naprawdę zainteresowanie tą serią wzrosło, e, gdyż dostaję bardzo dużo wiadomości prywatnych i komentarzy. E, takiej osobie, jeżeli taką osobę zobaczycie, mm, wyślijcie jej linka do tego filmu. A taka, z, y, że tak powiem, aktualna wersja to, że wyjdzie za 4, miesiące, e, 4 tygodnie od tego filmu. Więc jeżeli nie, poinformuję was o tym w biuletynie. No. Cały czas pracuję nad MA6 i uwierzcie, że ta seria naprawdę mnie zainspirowała do czynu, do robienia, do tworzenia. Dobra. W takim razie żegnam się z Wami i do usłyszenia w kolejnym audiologu bądź odcinku e, jakiejś tam mojej serii. No i dziękuję, że jesteście ze mną, że oglądacie mnie. Tak, subskrybujecie. Cześć.